Do Valoranta ostatnio zawitała nowa kolekcja. I nie dość, że wygląda ona jak broń z C S A, to ukrywa ona coś, czego kompletnie się nie spodziewacie. Ale zanim o tym powiemy, to szybkie ogłoszenie. W sobotę piętnastego kwietnia od godziny jedenastej rano rozpoczyna się na moim Twitchu stream przedłużany. Stream będzie długi, więc możesz zebrać bardzo dużo punktów kanału, za które możesz odebrać dwadzieścia złotych. Więc zamiast losowania na streamie nagród, które wygrywa tylko kilka osób, to każdy z was może odebrać dwadzieścia złotych. No ale mniejsza z tym, przejdźmy już do odcinka. Więc nowy, nowy zestaw w Valorancie, który został dodany ostatnio, kosztuje siedem tysięcy sto Valorant Pointsów. No skiny wyglądają jak z C S A, myślę, że każdy już to zauważył, każdy o tym wie. No to jest tak, jakby ktoś spisał zadanie, tylko że spisał jeden do jeden, no ale to nie o tym w tym filmie. Generalnie to jest ciekawostka i coś naprawdę bardzo fajnego, co te, to, co te skiny ukrywają, bo mianowicie jest szansa, że podczas meczu twoja kosa będzie miała kolor Fade albo Safir. Jest to bardzo rzadkie, bo występuje mniej więcej raz na siedemset rund, ale za to jakie spektakularne. Co ciekawe, no to w C S ie kosa Butterfly, czyli ta kosa, która jest z nowej kolekcji Valoranta, również ma skiny Fade i Safir, no więc ewidentnie Riot Games inspirowało się, no nawet nie inspirowało, no po prostu spisali zadanie jeden do jeden, no, no tak to mniej więcej wygląda. Sami napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, jest to bardzo ciekawe. Wbijaj na mojego Twitcha, tam stream przedłużany, zwykły link w opisie. To było na tyle w tym filmie, zostaw suba, siema!